SideQuest.
Zapraszamy na stronę push start kropka p l.
Cześć słuchacze, witam w moim odcinku SideQuesta. W tym roku udało mi się wyskoczyć wraz z rodziną do przyjaciół, którzy mieszkają w pięknym i niezbyt odległym kraju, Szwajcarii. Dostaliśmy się tam bez problemu, nawet z dużymi zaskoczeniami. Na lotnisku Chopina zmieniło się sporo od ostatniego razu. Jakieś sklepy, więcej lokali w strefie przed bramkami, ale najważniejsze jest to, że pojawiły się punkty obsługi N F Z i M S W I A. Można wyrobić sobie tymczasowy paszport i kartę E K U S. Świetna ostatnia deska ratunku dla zapominalskich. Można uratować potencjalnie spalony wyjazd, bo uzyskamy paszport, który umożliwi nam wyjazd, kartę E K U S, która gdzieś pomoże nam z leczeniem, jeżeli takie niezbędne byłoby za granicą w krajach Unii Europejskiej. No ale wracając do wyjazdu, usadowiliśmy się w samolocie, złapaliśmy chwilę opóźnienia związanego z remontem lotniska i za dwie godziny gładko wylądowaliśmy w Zurychu. Tam krótki skok samochodem z lotniska do jednej z pobliskich miejscowości i przerwa na wylądowanie po długiej podróży. Pierwszego dnia odwiedziliśmy lokalne Zakopane, czyli Grindelwald. Już widoki na dojeździe wyrywają z butów. Wysokie, ale to naprawdę wysokie i strzeliste góry, śnieg i lodowce. Wydaje się, że dwieście pięćdziesiąt kilometrów to dość daleko, ale nie była to problematyczna trasa. Autostrada, zero dziwnych zjazdów dróg okręgowych, wyjeżdżamy z miasta i sto dwadzieścia na liczniku i cały czas do przodu, więc tutaj poszło prościutko. Po odparkowaniu na samą najwyższą górę w okolicy, czyli Firsta, dostaliśmy się kolejką gondolową. Córka jest <laughs> niestety ciut za mała na włażenie na piechotę, ale sama atrakcja wjazdu bardzo się spodobała. Mnóstwo widoków, jakich w niższych górach się no niestety nie uświadczy. Po dotarciu na szczyt zjedliśmy ciepły posiłek w schronisku i ruszyliśmy na spacer na kładkę wokół zbocza. Mimo całkowitego bezpieczeństwa był jednak troszkę ściskający pośladki, tak to wiecie, wąska kratka wokół bardzo wysokiego urwiska. Potem chwila na małą przekąskę z plecaka, pamiątkowe zdjęcie. Ceny, no cóż, są trochę mordercze, tak, to jest jednak Szwajcaria, ale jakość infrastruktury turystycznej, sama okolica szybko gdzieś pozwolą sobie zamieść pod dywan to, co wydaliśmy z naszego konta.
Dzień drugi zaczęliśmy od solidnego śniadania przygotowanego przez gospodarzy i planowania dalszego kierunku zwiedzania. Z powodu wątpliwej pogody padło na Bremgarten, niewielkie i całkiem atrakcyjne miasteczko w Argowii. Udało się przespacerować starym miastem, zobaczyć rzekę Reuss i wrócić do domu zaraz przed nadciągającym rzęsistym deszczem. Ostatni dzień był najciekawszy. Zaczęliśmy od fabryce czekolady Läderacha. Jest to mała, lokalna fabryka świeżej czekolady. Była szansa obejrzeć prezentację z procesu produkcji, spróbować półproduktów i wyrobu końcowego. Nie obeszło się bez samodzielnego komponowania, komponowania tabliczki czekolady. Spakowaliśmy nasz łup i dalej w drogę do Elm. Pogoda była już mocno wątpliwa, uczestnicy zmęczeni, ale udało się. Zdążyliśmy na jesienne wydarzenie wolno tłumaczone jako sprowadzenie krów do domu. Zwierzęta wracają z, z wyższych partii gór do tych niższych. Mają wielkie dzwonki, takie jak gdzieś tam widujemy na filmach, które są naprawdę hałaśliwe, kwiatowe ozdoby. A wiecie, hałas, pokrzykiwania pasterzy, kolorowo i głośno, ale bardzo przyjemnie i wesoło. Można było spróbować lokalnych serów, samogonów i kiełbas. Wiecie, tak nie zawsze wszędzie udawało się tam dogadać, bo jednak Schweizerdeutsch to nie Deutsch, a angielski z daleka od stolicy to rarytas. Ale odrobiny machania rękami, mówienia po niemiecku gdzieś tam nas zawsze zaprowadziło. Ostatni dzień to pakowanie i zbieranki. Bez szału, bez trudności. Udało dotrzeć się na lotnisko, przebrnąć przez odprawę i wylądować w Warszawie, a następnie dojechać do domu. Czy było fajnie? Tak. Czy chcemy jeszcze raz? Oczywiście, że tak.
Zachęcamy do zostawienia lajka, serduszka, followka i dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka.